Witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu dyrektora Wyszkowskiego Ośrodka Kultury Mariusza Kowalskiego. Witam nasze gminne i powiatowe władze, witam artystów, przyjaciół, rodzinę i wszystkich, którzy zechcieli przyjść na dzisiejszą uroczystość. Niemniejszym chciałabym przedstawić pani Renata Kolwicz, autorka tej ceramiki. Przy okazji powiem, że pochodzi z Przasnysza, ale już od wielu, wielu lat mieszka na stałe w Niemczech i specjalnie przyjechała dzisiaj na wernisaż. Arkadiusz Świderski, wielu wyszkowianom znany, gdyż pochodzi właśnie z Wyszkowa, z naszego miasta. Także bardzo serdecznie go witamy. Nie mieszka już w Wyszkowie, ale jest jak gdyby naszym rodakiem. Na tej dzisiejszej wystawie prezentujemy malarstwo i ceramikę. Niektórzy mogą się zastanawiać, a nawet miałam takie pytania, czemu malarstwo z ceramiką, bo myślę, że w tym wydaniu te dwie dziedziny świetnie się uzupełniają, a zwłaszcza ceramika Arkadiusza i przepraszam, malarstwo Arkadiusza i ceramika Renaty mają wiele cech wspólnych, świetnie się uzupełniają. Cóż mogłabym jeszcze powiedzieć? Ta wystawa była niedawno, na wiosnę prezentowała w Gdańsku. Była prezentowana w galerii w Gdańsku i dzisiaj gościmy ją właśnie u nas w naszym ośrodku. Kilka słów powie nam Arek, myślę o tym wspólnym działaniu, o tym, co jest inspiracją, bo z tego co wiem, to chociaż malarstwo Arka jest abstrakcyjne, można się tutaj dopatrzeć wiele, jak gdyby wiele takich inspiracji pochodzących z natury, tak samo i w ceramice, o czym może za chwilę. Przekazuję mikrofon.
Witam Państwa. Na początek się zapytam, czy ile macie czasu? Bo zostałem wylosowany do tego Do tej funkcji mówiącego. Dlatego od razu o tym mówię, bo Renata nic do tego sitka nie powie. Natomiast jest dla Was dostępna zaraz po tym, jak ja skończę, w indywidualnych rozmowach. Ja nie ukrywam zmieszania, bo muszę powiedzieć, że dla mnie to jest to spotkanie tutaj, ta wystawa, właściwie spotkanie, bo wystawa jest tylko takim pretekstem do spotkania, to jest jak podróż w czasie. Nie ma mnie w tym mieście już od wielu lat. Później tu byli moi rodzice, w tej chwili już nikt z bliskiej rodziny tu nie mieszka, zostali tylko moi znajomi i ja sobie tą wystawę, może nie z Renatą, ale kiedyś, bo jeszcze nie mieliśmy takiego pomysłu, jakby wymyśliłem, że kiedyś tutaj moje prace zawisną. Co prawda w tym myśleniu byli jeszcze moi nauczyciele, którzy mnie nie lubili, bo tak nie wszystkich zobaczą. Ale tak się potoczyło, że ona jest. Z Renatą znamy się też lat, nie powiem ile, ale wiele, chociaż to spotkanie nasze i ta wystawa w Gdańsku w marcu była naszym spotkaniem po 30 latach. Także częstotliwość się zwiększyła, bo widzimy się drugi raz w roku i niewykluczone, że w przyszłym zobaczymy się może 3 razy. Ale mieliśmy kontakt ze sobą, ponieważ oboje jesteśmy twórcami jakby spontanicznymi. To nie są nasze zawody, to nie są nasze, chciałem powiedzieć, takie już wcześniej wymyślone drogi życiowe. Natomiast widzieliśmy, kto co robi i już dawno stwierdziliśmy, że jest między tymi naszymi działaniami, efektami naszych działań, mam na myśli pracę, pewna taka dobra energia jakaś, one korelują ze sobą. I tak sobie wymyśliliśmy troszeczkę, że kiedyś to może zrobimy jakąś wystawę razem. Ale nie było planów, takie myślenie życzeniowe. I minęło 2,5 roku i właśnie w tym roku się to wydarzyło. I to, co mieliśmy w głowie, że tak to będzie wyglądać, że tak to zagra dobrze, pozytywnie, tak się stało. No i bardzo nas to cieszy. Ta w Gdańsku wystawa była udana, ta w Wyszkowie wiemy, że musi być, bo tutaj zdecydowanie jest inaczej. Także taki pomysł to był, tak wam przedstawiam historię jakby tego naszego wspólnego działania, to one się tak właśnie wzięło bardziej z życzeń niż z planów. Znaczy te życzenia się przełożyły na plany, a plany się przełożyły na realizację. Wernisaż jest świętem sztuki, jakby świętem naszej sztuki. No i dzisiaj świętujemy, tak? I Jest piękny moment, przeżywamy go mocno. No, Renata tak mocno, że mówić nie może, a ja także chcę coś powiedzieć, a mówię zupełnie coś innego. Ale podpowiedziała mi Renata, żebym powiedział, że bufet jest otwarty, więc mówię, wskazuję wam drogę. Jeszcze raz wam dziękuję za poświęcony czas, za chęć przyjścia tutaj. Jesteśmy do waszej dyspozycji, znaczy w sensie takim towarzyskim. Pytajcie o wszystko, jeśli coś chcecie wiedzieć, co się z nami działo, albo o pracach, o tym, co było, co będzie dalej. No. Niech się dzieje po prostu. A wszystkim jeszcze raz dziękuję za